A zatem, proszę Państwa, festiwal uważam, światła uważam za otwarty. Dziękujemy.
Na długo zapamiętamy ten wyjątkowy wieczór. W sobotę pierwszego lipca na plaży w Gądnie odbył się niesamowity festiwal światła oraz wody. Pogoda nas nie rozpieściła, jednak to nie przeszkodziło nam, abyśmy mogli uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu. Wpierw atrakcje dla najmłodszych, a następnie to, na co wszyscy czekaliśmy. Pierwszym punktem programu był Teatr Elipsa ze sztuką w tę świętojańską noc. W klimat tańca z ogniem wprowadził nas Teatr Ognia Laskar. O północy zaś uczestnicy festiwalu mogli obejrzeć niepowtarzalny pokaz laserowy. Prosto z Gądna przenosimy się do Bergen. Tutaj tak samo Noc Świętojańska odbywa się nieco inaczej, ponieważ tuż za mną palimy jedną z największych beczek. Znaczy się beczka utworzona z dużych innych beczek. Tak, może za mną jeszcze tej beczki nie widać, ponieważ jest za mną tłum ludzi, którzy nie chcieli tam wejść. Znaczy się chcieli, ale nie mieli pieniędzy. Albo mają pieniądze i trochę im szkoda pieniędzy i nie chcieli tam wejść. Tak, ponieważ tam wstęp jest płatny. Niestety.
Na tych terenach wygląda to zupełnie inaczej. Przede wszystkim w Norwegii znane jest to pod nazwą Jansok lub Sankt Hans. Święto przypada na dwudziestego czwartego czerwca, jednak świętuje się je na dzień wcześniej, czyli dwudziestego trzeciego czerwca. Norwedzy zwykle zbierają się nad wodą, wówczas tam palą olbrzymie ogniska. Dlaczego jest to tam tak ważne? Odpowiedź jest prosta. Ogień oczyszcza i chroni przed złymi mocami.